O tym się mówi. Marcin Cecotka, witam Państwa. Naszym gościem jest Przemysław Berliński, sekretarz klubu Piotrkowianin. Witam, Przemku, znamy się od wielu lat, nie będziemy udawać, że mówimy sobie na pan.
Witam Państwa serdecznie.
A zatem mówimy sobie na ty. Przemek jest nie tylko sekretarzem klubu Piotrkowianin, ale także kierownikiem drużyny. Przemku, seniorskiej, tak.
Seniorski.
Na razie słabo cię słychać, ale za chwileczkę, mam nadzieję, ustawimy dobrze mikrofon i słuchacze, miliony słuchaczy usłyszą, co masz do powiedzenia w sprawie, do której doszło 5 grudnia w Łodzi, przed i w samej hali HKS-u. Co takiego się stało?
Doszło to tam do bardzo niemiłego zdarzenia, ponieważ zawodnicy naszej drużyny juniora młodszego, którzy przybyli na zaplanowane przez klub HKS spotkanie na godzinę 18:30, zostali przywitani, że tak powiem, przez grupę kibiców, już teraz wiemy Widzewa, wtedy nie wiedzieliśmy, kto to był, którzy organizowali tam swoją imprezę.
Powiedziałeś, że zostali przywitani, ale w jaki sposób?
No, przywitanie było dosyć brutalne, ponieważ gdy wysiedli bezpośrednio, przyjechali o godzinie gdzieś 17:40, tak jak jest w zwyczaju, ponieważ zawodnicy dojeżdżając na mecz muszą mieć chwilę, żeby przebrać się, rozgrzać się na boisku. Taka rozgrzewka trwa około pół godziny i miał się odbyć mecz. Bezpośrednio po wyjściu z minibusa i wejściu na teren HKS-u, na teren obiektów HKS-u, zostali po prostu, można powiedzieć brutalnie, napadnięci <laughs> przez kibiców, którzy mieli tam swoją imprezę 105-lecia drużyny Widzewa. Ja znam tą całą sytuację z opowiadań trenera, jak i zawodników, bo też pytałem się, jak to wyglądało, więc cała sytuacja działa się bardzo szybko, ta sytuacja była bardzo dynamiczna i po prostu nasi zawodnicy zostali, powiedzieć, od razu zostali bici przez te osoby, które tam przebywały. Mało tego, zawodnicy w momencie, gdy się zorientowali, że no, staje się sytuacja bardzo niebezpieczna, chcieli się wycofać do minibusa, tylko niestety już ci kibice, którzy tam byli, a była to, myślę, że grupa dosyć spora, około 100 osób, a może nawet więcej. A naszych zawodników, którzy pojechali na mecz, tutaj trzeba powiedzieć, było to 13 zawodników, wiekowo od 16 do 14 lat.
No i trener. I zostali jakby odcięci od możliwości ucieczki, bo tak chcieli na początku zrobić, uciec do minibusa i odjechać stamtąd, bo...
Dlaczego ci młodzi ludzie zostali pobici? Plotka głosiła, że mieli na sobie bluzy czy też czapeczki z emblematem klubu, którego kibole Widzewa nie lubią, czyli ŁKS-u. Czy to jest prawda?
Znaczy trudno mi na ten temat dyskutować, czy oni mieli widoczne te emblematy klubu ŁKS-u, aczkolwiek jest to...
No bo przyznasz, że to jest dziwne. No nie każdy, kto przyjeżdża do Łodzi, nawet na mecz, zostaje pobity, prawda?
Tak, tylko że ja bym tutaj jeszcze poruszył jeden fakt. Z tego, co usłyszałem od tych chłopców, zostali oni zidentyfikowani jako kibole drużyny ŁKS-u, czyli jedzie ŁKS.
No dobrze, ale byli kibicami ŁKS-u?
Znaczy w momencie, kiedy przyjechali na miejsce tego meczu, byli zawodnikami MKS Piotrkowianina.
Czy kibolami?
Mieli widoczne emblematy naszej drużyny MKS Piotrkowianina, ponieważ każdy wyposażony jest w torbę naszą drużynową, mają bluzy i idąc na mecz byli to nasi zawodnicy.
A czy wcześniej?
I tutaj ja nie chcę w ogóle poruszać faktu, czy oni mieli emblematy, czy nie mieli. Generalnie rzecz biorąc, organizator, który wyznaczył w tym momencie o tej godzinie mecz, wiedział, że przybędą oni na miejsce. Mało tego, chciałem tutaj poruszyć pewną sprawę, bo nasz trener szukał pomocy na miejscu, bo gdy bito tych chłopców, on po prostu jednocześnie chronił zawodników, tych, którzy tam byli i szukał pomocy z zewnętrznej, czyli od organizatorów spotkania, czyli przedstawicieli HKS-u. Pomimo tego, że zna ten obiekt bardzo dobrze i chciał po prostu, wiedział, gdzie są pomieszczenia tego klubowe, w tych pomieszczeniach nie było żadnego przedstawiciela.
A no dobrze, a jak skończyły się telefony na policję? Policja przyjechała?
Znaczy generalnie z informacji, które uzyskałem od trenerów, trener wykonał po pierwsze, gdy zauważył, że jeden chłopiec jest nieprzytomny, to pierwsze wykonał telefon na pogotowie.
Pogotowie przyjechało?
Pogotowie przyjechało, aczkolwiek kibice stwierdzili, tamci agresorzy, znaczy agresorzy, może agresorzy stwierdzili, że tu się nic nie dzieje i tą karetkę chcieli odesłać.
No cały czas mówisz kibice, trochę się tutaj... No dobrze, agresorzy tak.
Nasz trener gonił tą karetkę, żeby ta karetka mogła go zabrać. Ja myślę, że w pewnym momencie nawet ci agresorzy zorientowali się, że nastąpiła pewna pomyłka pomiędzy zawodnikami a kibicami, kibolami, którzy niby mieli ich zaatakować.
Czyli zorientowali się, że to jednak nie są kibole.
Tak.
A to na pewno nie byli kibole ŁKS-u prywatnie?
Na pewno nie.
Prywatnie? Nie kibicują ŁKS-owi, wcześniej nie było między nimi utarczek, znaczy między nimi a widzewiakami?
Znaczy, trudno mówić, żeby zawodnicy, czy nawet jeżeli to byli jacyś kibice ŁKS-u tutaj z Piotrkowa, mieli zatarczki z tymi akurat personalnie osobami, kiedy to był zjazd osób, tam byli kibice Ruchu Chorzów, to z informacji medialnych wiem, CSKA Moskwa i tak dalej. Trudno, żeby te osoby personalnie znały się pomiędzy sobą i każdy z nich miał jakiś...
Znaczy nie, też tak uważam i zastanawiam się, do czego jeszcze może dojść. Chyba ktoś kogoś kiedyś w pewnym momencie zabije.
Znaczy,
Bo sam widzisz, co się dzieje. No, za naszych czasów też się kibicowało, ale nie było czegoś takiego, prawda?
Marcinie, ja analizowałem to na wiele sposobów i podam ci taki przykład. Piłkarz, kibic piłki nożnej identyfikuje swojego rywala jako przeciwnika. My na przykład mamy za chwilę Mistrzostwa Europy w piłce ręcznej w Łodzi. Będą szli ubrani na czerwono kibice, krzycząc Wisła, Wisła, Wisełka. I kibice Cracovii w Krakowie odniosą, że są to kibice Wisły Kraków. A dla mnie kibicem, który krzyczy Wisła, Wisła, Wisełka i ma strój reprezentacji Polski, jest kibicem Wisły Płock w piłkę ręczną. I teraz taki kibic Cracovii, będąc w Krakowie, poczuje się zagrożony, no bo naprawdę idą kibice naszego przeciwnika, a oni będą w zupełnie innego miasta i zupełnie innej drużyny kibice.
No to nie jest normalne, co mówisz. A powiedz, jak wygląda w tej chwili sytuacja? Czy policja wszczęła postępowanie i czy kogoś udało się zatrzymać?
Z tego, co mi jest wiadomo, chociaż nie jesteśmy na bieżąco informowani, bo to policja prowadzi dochodzenie, nic do nas nie dotarło, aby ktoś został zatrzymany czy podejrzany, przesłany.
Ale policja tam przyjechała na miejsce zdarzenia wtedy, tak?
Policja generalnie rzecz biorąc znalazła, no, na miejscu zdarzenia policji nie było. Policja znalazła się dopiero pod szpitalem, gdzie zawieziono chłopców. No, bo mówię, cała zajście trwało około 15-20 minut. To było naprawdę bardzo, bardzo szybko. Karetka przyjechała, zabrała zawodników.
No ale to mimo wszystko jest czas, żeby policja przyjechała, prawda? No to jest 15 minut.
Znaczy, ja uważam osobiście, jeżeli spotyka się grono 200 osób, kibiców piłki nożnej, a niektórzy twierdzą, że policja jakby panuje nad tym wszystkim, ma zidentyfikowanych tych ludzi, to, że odbywa się taka impreza i nie było tam obecnej policji na miejscu, która by nie wpływała jakby zabezpieczała może tą imprezę. To, że jej brak obecności tam na miejscu policji, to jest bardzo duży błąd. I nieważne jest, nie interesuje mnie to osobiście, czy ci panowie zgłaszali tą imprezę jako imprezę, dajmy na to, masową, czy...
Przemku, musimy powoli kończyć. Jak czują się ci chłopcy, ci zawodnicy?
Znaczy, chłopcy w zeszłym tygodniu już trenowali. Ten najbardziej pobity chłopiec, który miał obrażenia głowy, jeszcze nie trenuje, ma tam jakieś drobne jeszcze problemy zdrowotne. Ta czwóreczka, która odniosła lżejsze obrażenia, no już.
Poprosiliście, wystąpiliście z takim pismem, prawda, do HKS-u, do Związku Piłki Ręcznej?
Tak, wystąpiliśmy do Łódzkiego Związku Piłki Ręcznej, powiadamiając również Związek Piłki Ręcznej w Polsce o jakby tutaj zajęcie stanowiska w tej sprawie, do jakiej doszło.
I znamy to stanowisko?
Znaczy tutaj mam przed sobą nawet to pismo, uchwałę Prezydium Łódzkiego Związku Piłki Ręcznej i tutaj są cztery punkty, do których się odnieśli. Zawiesić wszelkie rozgrywki młodzieżowe odbywające się w hali HKS-u do końca roku 2005.
2015.
15, przepraszam, tak. <laughs> Zobowiązać klub HKS do przedstawienia sposobu zabezpieczenia przy następnych imprezach hali.
Kwestię tutaj nie rozstrzygał zarząd, jaki ma być wynik tego spotkania, no bo do spotkania nie doszło. I zostali ukarani karą porządkową tam 1000 złotych. To już.
Musimy kończyć, powtarzam to i rzeczywiście kończymy. Bardzo dziękuję. Przemysław Berliński, sekretarz Piotrkowianina, był gościem programu O tym się mówi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.